Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj ciśniemy skok na Human Labs i pierwsze przygotowanie do serii A, oczywiście jeśli uda się sam napad, a dzisiaj będzie ze mną standardowa ekipa, cześć wszystkim.
Tak.
Siema.
Cześć.
No i ciśniemy z napadem.
Ale bym podskoczył tej.
I my.
I co, ja mam do przodu iść?
Nie, nie, nie. A.
Gorzej jakbyś komuś na mordzie wylądował, by się w śmigło wkręcił.
A, bo ty strzelę. Dobra, Wojtuś, jesteśmy nad jeziorem. Teraz F. Teraz.
Dobra, jesteśmy już w helikopterze, teraz czas na wielką akcję.
Ja mam z tego działka strzelać śmiesznego?
D P I na milion co daj, Koki. Zmień, zmień se serio D P I na tysiąc.
Ale to fajne! Podoba mi się.
D P I... Jak ty tak szybko nim obracasz? What the fuck?
No bo to jest działko, to to się szybciej obraca to działko.
E, nie o to mi... Tam to jest szybsze? Przecież jak ja tam strzelałem, to nie mogłem nic ustrzelić. Czemu ty? Ja wy ten, ładuje się ten? Ładunek I M P, czy nie? Czy to my? Na Humana, znaczy nie na, na Humana. To wy go wysadzacie, czy nie?
Wy.
My czy wy?
Wy.
A. No to auto, automatycznie on się wydupia. Musisz tutaj, gdzie jestem, Granek? Nie, gdzie ty, Granek? Tu, tu, tu.
Spokojnie.
Tutaj nie używaj tego. Jeśli nie potrzebujesz, to ten, nie używaj o, tego. No, miniguna.
Jak nakręcił.
Tak.
Myślałem, że się zabiłem, bo mi się noktowizor na łeb włączył.
Kręci.
I na mnie.
Nie, to moja.
Wiem, ale jakaś...
Tu są już, jakby co.
Ja mam do nich strzelać, tak?
Mhm. Nie, znaczy nie do tych w środku, ty do jakby...
Ja ci będę na dwóch.
Jak się latarkę odpala, E? A bo ty masz.
Nie. To zależy, nie potrzebujesz tu, wiesz? Spadacie, Excel?
Właśnie nie, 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 nie.
Dobrze. Postrzelaj se, Excel. Strzelaj sam.
Strzelam, Wojtuś, strzelam.
Świetnie. Za chwilę będziesz miał większe wyzwanie.
Takie.
Baza, bazardy.
To jest, to jest wytrzymalsze pewnie.
Jest do lewej.
Dobra, to...
Czekaj.
Powstrzymaj ochronę.
No już to czekamy.
Powstrzymałem ochronę.
Czekamy na bazardy.
Z której strony będą lecieć przed nami?
Tak.
A? To nie ma za, to, to nie ma za wielkiego zasięgu.
Czekaj, muszę sobie łapę wyciąć.
Ale ja przybliżę, to chyba jest dalszy zasięg, nie? Nie, tak to nie działa.
Są w środku jednej. Salam alejkum.
Zabij! Strzelaj! Ja pierdzielę!
Leży śmieć.
Ciuciu babka?
Gdzie są?
Prawie na... Prawie nam nas...
No, to prawda.
Czekaj, podejdę. Ty.
I se postrzelaj teraz. Tutaj masz jeszcze.
Ja kamzę już muszę. Ojej.
Proszę.
Chłopie, jest
Strzelaj.
Dobra, kamzę zużywam.
takie małe... Ale to jest takie małe D P I,
Na raz, dwa, trzy musimy czasami.
Czekaj, pa kamzę.
chłopie.
Raz, dwa, trzy.
Biorę.
Nie. Ja nie muszę. Tak nie będę miał. No.
Dobij szmaciarza.
Pewnie.
A musisz, a musisz.
Gdzie on jest? Dobra.
Czekaj,
Na trzy, cztery.
Dobra, już nie żyję, teraz drugi.
bo nie umiem tego podbiec.
Trzy,
Ten
Cztery.
cztery.
ostatniego to nie wiem, gdzie on jest.
Już go nie ma.
Leży.
Już go nie ma.
No już go nie ma.
Teraz będą bazardy.
Ej, ale ja nie umiem pływać.
No to jest, to, to jest tak małe D P I, że to jest szok.
Jak się pływa? Bo to trzeba będzie pływać tu.
Nie! Łatwo, automatycznie ci oddycharki zmienia. Za mną popłyniesz.
Tam jest bazar, poczekaj.
Czekaj, nie idź pier. A, masz kamzę, dobra.
Ej, co jeżeli wziąć na ten e, napad strój do oddychania pod wodą?
Eee, szybciej płyniesz. Eee, tak, szybciej płyniesz.
I masz nieskończoną ilość tlenu.
Tak, ja mam taki strój.
Ja też.
Poczekaj, muszę...
Ej, weź.
No, kliknij.
Zjedź na dół trochę.
O kurwa.
To może wybuchnąć też?
Już lecę tu.
Jakaś rura się tu dymi. Chodź za mną. Chodź za mną.
Nie, nie dosięgam ich, bo ich musi, weź, musi zmienić.
Jest za mną?
Czekaj, jak się
Spokojnie.
No to patrz, co robisz.
ten...
G, G, G teraz. Jak wejdziesz tu, to G i na oddycharkę ci zmieni. Zmieniłeś?
Czekaj, nie.
Nie masz oddycharki na głowie?
Nie wiem.
Masz.
Mam?
Masz.
Dobra.
Dobra, pod nami.
No to skakuj.
Axel.
No i nurkuj.
I ze shiftem się płynie.
Gdzie?
Pod nami.
E, znaczy shift i W.
Koło tego insurgenta.
O, i za mną płyń. Za mną płyń. Ja przejdę.
Ej, bazardy! Szybko lecimy.
Dobra. I tym tunelem. Jesteś?
Strzelaj.
Jestem w tunelu.
Ja jest na powierzchni, tylko nie na plaży.
Ale nie musimy strzelać, ja już lecę.
Na plaży lądować, czy nie?
Ta, już ja już ląduję.
Wchodzić.
Powoli.
Ale wchodzić, czy nie?
Nie, nie wchodzić jeszcze.
Jeszcze nie wchodź na plażę. Po prostu sobie tu stój w wodzie.
Ale was zestrzelę.
Nie chodź o pierdolę. Tu mi możesz H P zadać. I serio mówię. Chodzimy. Oj, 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 oj.
<laughs> Bombowo.
Dobra, udało się.
Ale koniec jeszcze coś będzie jeszcze robić?
Nie. Chyba nie. To ci nie skosi Granek z tyłu, jeśli przejdziesz.
Teraz będziemy musieli bronić helikopterka.
Nie mogę, bo jestem za nisko.
Ale musicie bronić.
Już.
Leży.
Okej, okay, wracam.
Uj, uj, uj.
Gdzie, jest, gdzie są kolejne?
Na, na prawo jest jeden.
Widzę dwóch.
A. No. Do lewej, bo ja nie mogę strzelać.
Dobra.
Lewo, lewo, lewo.
Dobra, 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 dobra. On żyje?
Gdzie?
Już nie.
Dobra, czekamy na ten tych dwóch.
Dobra.
To już może lecę w tamtą stronę.
Jesteśmy... No, podleć tam sobie.
Jeden jest tam. Jeden tam.
Weź mi ktoś to zaznacz.
Nie zaznaczę.
Pamiętam jak to było.
Ja wiem, to jest na tamie.
To jest na górze.
Na tamie, koło tamy to jest dokładnie. Tam się bambików zrzucało.
Tam jest, tam jest jeden.
Tam się bambików z tamy się zrzucało.
Śmieć.
Tak?
I nie mogę, nie mogę wam pomóc tego działka.
Ja, ja nie mogę też pomóc. Tak działko.
No ja tam, o, leży. <laughs> Kierowcę trafiłem. Plus dwadzieścia pięć R P.
Odwróć się, no.
Ej, o, do lewo, o. Proszę.
Dobra, dobra.
Leży.
Nie ma szans.
No, dobra, to
Nie miał szans, biedaczek. No i dobra, misja raczej prosta.
to są stoją.
Wszystko chyba wyszło zgodnie z planem. Pani sobie stoi.
Ja tak na Bogdanie...
Pani od zielonego światła sobie stoi bez problemu.
To jest to sama?
Tak, to jest ta sama.
Tak.
I najlepsze jest to, że jej sugus jest ten sam, co zginął.
When I ran agents in the field, I had to entrap them, cajole them, threaten them with deportation.
Więc...
You're never gonna know what I had to do.
<laughs>
Now, apparently, all you gotta do is give them a couple bucks and a few kind words.
Ja nawet nie znam historii Humana, bo wiem, że od niej kupujemy kody.
I guess there really is
Znaczy dostajemy.
No od niej kupujemy kody i ten, ten, ten jej goryl to jest ten, co zginął przy strzelaninie
no accounting for stupidity. But, and I'm serious now, as stupid as you are, you
Dostaję tam.
na kodach.
are not gonna talk about
Jaką ma głowę
Spację może...
what's happened here.
kanciastą.
Because your usefulness to us, well, <laughs> it just ran out.
Hej, faktycznie. To gra jest z dwa tysiące trzynastego.
And for God's sake, I hope you're professional enough to get rid of the evidence.
Nie będziemy się czepiać.
Będziemy się czepiać.
Mordo, my mamy R P G, a ty granat tam dajesz.
Dobrze, że nam w ręku nie wybuchł.
Tak, zaraz będzie nie zaliczono, Walkiria ulega <laughs> zniszczeniu.
So
Tu nie zaliczono teraz.
Nie zaliczono.
Może nie zaliczono, Walkiria ulega zniszczeniu.
No i co twoja postać się zbuntowała?
Ale że ja brąz dostałem.
Ruch.
Że ja srebro dostałem?
Wszystkich ci zabiłem.
Okej. No i dobra, tak jak widzieliście, napad poszedł dosyć prosto.
Ile z
No, oczywiście trochę więcej czasu, ale i tak nie tak źle mi się wydaje. O, uszkodzenia pojazdu idealnie, oczywiście nikt nie zginął. I lecimy z pierwszym przygotowaniem do serii A.
Jedź.
A jakie są materiały do przesłania podobno, więc nie pośpimy.
No i dobra, lecimy z przygotowaniem do serii A. Już w sumie nowa fabułka, bo seria jeszcze nie było. Więc jesteśmy w bardzo dobrym położeniu, ale czy się uda zrobić geniusza? No oto jest pytanie.
Dobra. Wojtuś, wziąłeś to, wziąłeś jakieś...
A czasem jakbyś nie dał łatwego, to by nie powinno być jakieś...
Ja kieruję teraz. Ja teraz kieruję.
Nie?
Trudny, ta. Wysiadaj.
Nie, nie chciałem!
Wysiadaj. Ja kieruję. Moje. <laughs> S? Oj, teraz się zablokowaliśmy. Ojej, oj.
Dobra, Excel strzelaj do nich.
No nie, po co? <laughs> Nie, nie, uciekaj z tym! Uciekaj z tą łódką!
Nie mogę!
Leży jeden.
Ale ja nie mogę, nie było mnie w środku. Ty idź dołem, ty idź dołem, ja górą pójdę. Ła!
My z Excelem wam pomagamy z przodu.
Dobra, helki wam lecą.
A, dobra, już lecę, to lecimy po nich.
A to buzardy, czy co to jest?
Nie, to są policyjne normalne.
Ja to są policyjne normalne. A musisz Wojtuś bokiem, wiesz?
Nie.
Za to nie mogę strzelać.
Już padł!
Ty się...
Co jest?
Nie, się...
Dobra, da.
Wdupił się w dom, czaisz?
Nie, nie wdupił się. Co on robi?
Ja z pompy dostałem.
Bokiem, Wojtuś, nie tym.
Wiem, wiem, że nie tym.
Jest na kolejne piętro. A sekam się Zuzu.
Dobra, lecą do was. Excel, strzelaj do, do Helki. Do Helki, co do czego ty strzelasz?
No za nami też jest.
Są dwie. Ej, bo wam robią desant. Jedni.
Dobra, luz. Sami.
Ile oni mają H P?
Nie wiem, na pewno jeden z nich.
Ale że ja muszę helkę ściągać?
Dobra, padł. Jednak nie. Uratował się? Tak! Chłopy się podmieniły, jednak nie.
Nie, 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 nie.
Chłopy się podmieniły, spadały.
Dobra. Pokażę swoje lądowanie.
Dawaj.
I łbanie skoś.
Dawaj.
Leżą. Już możecie lądować. Oczywiście, że mam staw. Ojojoj! Kosicie się! Dymicie się!
Jest! Udało mi się!
Jak udało? U mnie w powietrzu jesteś.
Udało mi się uratować przed wybuchem.
Czekaj, zdejmę ci go.
Żyję.
Gdzie lądujesz?
Ty lądujesz.
Na samym dachu.
Wojtek ląduje na dachu. Wiesz, jak tam wleźć?
No idę, idę.
Dobra, jest bezpiecznie.
A jak się wskoczyć teraz na górę?
Ja na tu.
Po prostu padł.
Yy, jakby musisz na ostatnie piętro wyjść jakby z boku i skoczyć na taki dach.
Zestrzelcie tą helkę, bo ona nas zabije.
E, to wy... ale nie możemy.
A ja nie mogę, nie mogę.
Ja wyjdę. No i tu wskakujesz. Ojojoj. Ja z tyłu, bo mam rakietę.
Ja pierdykam.
Rakietę mam. Co?
Co ty spadł
No
Spadłeś do wody?
do wody?
spadłem, bo mi F klikło i poszło naokoło, no.
No to F nie klikaj tak.
Dobra, i je, lećcie, lećcie sobie.
Możesz po prostu.
Nie, nie możemy.
Nie możemy.
Dam radę, lećcie.
Ale...
Ale...
Ale nie możemy bez ciebie.
Nie no.
To nie możecie. Dobra, to wyląduj na plaży.
No możemy, ale wtedy ma, ma przesrane, bo...
A w sumie na plaży, na plaży.
No dobra, to na plaży.
Zanim ja tam wjadę, to przecież będzie dwa tysiące sto trzydziesty siódmy.
Tylko czekaj. Ej, ej, ej! Ej!
<laughs>
Dobra, wy już jedźcie. Ale poczekaj na mnie, bo... A, dobra, mniejsza.
Dobra, ale wracam po ciebie.
Nie, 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 ja wyląduję sobie, wiesz? Tam są motorówy, tam są, tam są. Wy jedźcie, wy lećcie sobie.
Tylko wie, Granek musi rozwalić tą policję.
Czekaj, ucieknę może.
Ej, my też im już, już gonimy, dobra, nieważne.
No u mnie nie, u mnie zaraz motorówy przypłyną. Graj tam kampi? Już?
No nie, babę se rozjeżdżam na pasach.
O, o, o! O, fuck, co? Nie wiem, co to było.
<laughs> Co to było?
Upadam, wciąż upadam.
<laughs> Jeszcze Wojtek tam polegnął.
Nie zaliczono.
Mandatory minimum and maybe a felony murder. Okay. That's perfect. Now just leave it there. Now, if you're asked, under interrogation, I wasn't here.
Wiecie, co Bachus zrobił na ostatniej misji na Geniuszu w Pacyfiku?
Unless it's Trevor who's interrogating, in which case I was very much here.
Trzymał gra granat odpalony w łapie i nie, za nie zauważył.
Ups.
I będę dzisiaj spamił Bachus G.
Także dobra, jak widzieliście, drugie przygotowanie poszło bardzo dobrze. Bez żadnych problemów. Yy, nie, nie zginęliśmy i to najważniejsze. I tak jak zawsze w dzisiejszym odcinku był ze mną Alucard, Wojojo i Excel. Siema wszystkim.
A Lubina.
No.
No i słyszymy się w następnym odcinku. Na razie.